Odszedłem z domu na dobre po tym, jak moja matka wykrzyczała mi w twarz, że jestem nikim więcej jak służącym. Tej nocy spakowałem swoje rzeczy i wyszedłem. Teraz, po latach, błagają mnie, żebym wrócił. Zwykle nie dzielę się swoimi historiami, ale pomyślałem, że opowiem o moim doświadczeniu, ponieważ wciąż wydaje mi się ono niewiarygodne. To ja byłem tym, który trzymał wszystko w ryzach w domu, podczas gdy moja siostra Ania była traktowana jak księżniczka. Znosiłem to przez lata, ale sytuacja pogorszyła się w nieoczekiwany sposób. Powiedzmy, że przestałem odgrywać rolę służącego, a to, co wydarzyło się później, wywróciło wszystko do góry nogami. Mam teraz 24 lata, ale wtedy miałem 22. Aby zrozumieć, jak do tego wszystkiego doszło, muszę cofnąć się o krok. Wyobraźcie sobie moją rodzinę jak dramat bez publiczności, gdzie zamiast oklasków były tylko pretensje, poczucie winy i ja, biegający po domu jak darmowy pracownik. Tak w skrócie wyglądało moje dzieciństwo. Mam jedną siostrę. Jest ode mnie o 2 lata młodsza, ma 20 lat. Powiem wam, że wychowywano ją tak, jakby była pępkiem świata, rozpieszczona do szpiku kości. Jeśli kichnęła, nasza matka, Krystyna, od razu podawała jej chusteczkę. Ojciec, Wiktor, udawał, że to urocze, a ja miałem za zadanie wyrzucić zużytą chusteczkę. W tym czasie ja mogłem przynosić same szóstki ze szkoły albo wygrywać zawody sportowe, a reakcją było co najwyżej ładnie, a teraz wynieś śmieci. Zawsze byłem domową złotą rączką. Koszenie trawnika, ja. Noszenie zakupów, ja. Przenoszenie ciężkich mebli, ja. Woziłem małą księżniczkę do jej koleżanek, bo nie chciało jej się iść pieszo. Zawsze ja. Dziwne było to, że nie tylko ode mnie tego oczekiwano. Wydawało się, że to cel mojego życia. Ania potrafiła stać obok i patrzeć, jak pocę się, taszcząc 3 worki ziemi do ogrodu i dopingować mnie, jakbym był na zawodach. A mama Krystyna była zachwycona. To typ kobiety, która widząc, jak dźwigam 12 toreb z zakupami naraz, wołała: uważaj, nie upuść jajek, twoja siostra nie lubi jajecznicy na twardo. A Wiktor? Zapomnijcie o nim. Zawsze był cichy i robił wszystko, by utrzymać spokój. Spokój oczywiście oznaczał, że ja nadwyrężam sobie plecy, podczas gdy Ania siedzi na kanapie i przegląda telefon. Ale nie chodziło tylko o obowiązki. Nawet w szkole faworyzowanie było tak rażące, że aż upokarzające. Kiedy dostawałem dobre oceny, Wiktor ledwo podnosił wzrok z nad gazety. Krystyna komentowała: to zrozumiałe, jesteś mądry. W tłumaczeniu nikogo to nie obchodzi. Ale wystarczyło, że Ania dostała czwórkę z matematyki, a w domu było święto, jakby odkryła lek na raka. Były lody, posty na Facebooku i uściski w salonie. Jesteśmy z ciebie tacy dumni, kochanie. Dajesz z siebie wszystko. Ona nie zawsze nawet odrabiała prace domowe. Najgorsze nie było to, co musiałem robić. Najgorszy był sposób, w jaki chwalili ją za nieróbstwo. Na przykład raz odkurzyła 1/3 salonu i zostawiła wszędzie poplątany kabel. Krystyna weszła i powiedziała: och, spójrz, jaka jest odpowiedzialna, pomaga w domu. W tym czasie ja pociłem się na zewnątrz, naprawiając pękniętą rurę od zraszacza, bo Wiktor stwierdził: masz silne ręce, dasz radę. Żadnego dziękuję, żadnego docenienia. Po prostu zakładałem, że mam to zrobić. Gdy skończyłem 20 lat, czułem się jak pracownik na etacie. Pracowałem dorywczo w sklepie z narzędziami, jednocześnie studiując, ale kiedy wracałem do domu, czekała na mnie lista obowiązków. Ania była zbyt zestresowana, by pomagać. Źródło jej stresu? Publikowanie selfie na Instagramie. Sprawa z samochodem to był kolejny poziom. Uzbierałem pieniądze i kupiłem swój pierwszy używany samochód. Opla Astrę z 2003 roku. Zapłaciłem za niego z własnych pieniędzy. W ciągu 3 tygodni Ania zaczęła domagać się podwózek wszędzie. Nie obchodziło jej, czy mam plany, czy pracę. Odpowiadała: jesteś moim bratem, masz mnie wozić. Oczywiście, jeśli odmawiałem, płakała do Krystyny i zaczynała się rozmowa. Dlaczego jesteś taki samolubny? To twoja siostra. Rodzina sobie pomaga. To zabawne, bo nikt nigdy nie poprosił jej, żeby mi pomogła. A Wiktor był po prostu niewidzialny. Interweniował tylko wtedy, gdy robiło się gorąco. Nawet wtedy stawał po stronie Krystyny. Zrób to, synu. Nie warto się kłócić. Klasyka. Zachowywał się, jakby uszczęśliwianie Ani było kwestią bezpieczeństwa narodowego, a ja byłem żołnierzem wysłanym na misję. Z perspektywy czasu czułem się jak postać drugoplanowa w sztuce z Anią w roli głównej. Każda scena